Witajcie, kochane piątki, zwłaszcza kobiety. Chcę dziś powiedzieć Wam coś bardzo ważnego, coś, co może naprawdę otworzyć Wam oczy i pomóc ruszyć z miejsca. Nosicie w sobie ogromny potencjał, jesteście komunikatywne, pomysłowe, szybkie w działaniu i błyskotliwe, ale bardzo często nie potraficie tego w pełni wykorzystać. Zamiast działać, wiele z Was szuka drogi na skróty, szczególnie gdy chodzi o pieniądze i realizację zawodową. I nie, nie mówię tego, żeby Was krytykować, bo to nie znaczy, że jesteście leniwe czy niezdolne. To znaczy, że nie wiecie jeszcze, jak korzystać z własnych darów. Wasza siła nie polega na tym, żeby robić wszystko same. Wasza siła to komunikacja, budowanie relacji, tworzenie zespołów, myślenie strategiczne. I to właśnie te talenty mają osoby urodzone piątego, czternastego i dwudziestego trzeciego dnia miesiąca, czyli nasze piątki. Ale wiecie co, bez wewnętrznej dyscypliny, uczciwości i odpowiedzialności ten potencjał nie ruszy z miejsca. Jeśli opieracie się na cudzych zasobach zamiast na własnym działaniu, to zamiast rozwoju przychodzi frustracja, stagnacja i poczucie pustki. Dlatego zatrzymajcie się, zadajcie sobie pytanie, co ja naprawdę chcę robić. I kiedy znajdziecie odpowiedź, zacznijcie budować wokół tego ludzi. Zrozumcie proces, zbierzcie zespół, zostańcie liderkami, bo wasze pieniądze są ukryte właśnie w tym procesie, który rozumiecie i prowadzicie. Nie w szybkim zysku, tylko w mądrym działaniu i uczciwej relacji z energią finansową. Teraz kilka słów do Was, czternastki. Macie ogromne ambicje, ale często nikogo nie słuchacie. Zamykacie się na porady, chcecie robić wszystko po swojemu, a tymczasem to właśnie strategiczne myślenie i współpraca z zespołem są Waszą drogą. Pamiętajcie, Wy nie rozwijacie się same, potrzebujecie ludzi wokół siebie. Nie bójcie się tego, bo Wasze pomysły naprawdę mają wartość, tylko ktoś musi pomóc Wam je zrealizować. I teraz dwudziestki trójki, moje drogie piątki z dużym potencjałem i trochę większym lenistwem. Wiem, że chcecie pieniędzy, wiem, że szybko się nudzicie i często wpadacie w zależności, kredyty, wygoda, brak motywacji, ale u Was kluczem jest poszerzenie świadomości. Macie w sobie dwójkę, a ona potrzebuje głębokiego zrozumienia tego, co robicie. Nie wystarczy wybrać kierunek, trzeba wejść w jego detale, zrozumieć, ogarnąć i dopiero wtedy możecie stać się mentorami, liderami. Macie tę zdolność, tylko najpierw trzeba ruszyć. A jaki jest wspólny problem piątek? Brak planu, brak konsekwencji, brak kolejności działania i bez tego nic się nie zadzieje. Dlatego dziś, jeśli jesteś piątką, stwórz sobie plan działania. Zrozum, co chcesz robić, wejdź w to głęboko i zbuduj swój zespół. Tylko w ten sposób osiągniesz rozwój. Najpierw wewnętrzny, a potem materialny. I jeszcze jedna rzecz na koniec. Nie oszukuj, nie manipuluj, bo jeśli zrobisz coś nieczystego, energia finansowa po prostu się od ciebie odwróci. Jeśli chcesz pieniędzy, to dobrze, to naturalne, ale najpierw naucz się z nimi współpracować. Świadomie i z szacunkiem. To jest wiedza, to jest proces, to jest energia. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć, zapraszam Cię do mnie. Możesz skorzystać z indywidualnych rozkładów, analiz pisemnych, które wysyłam na maila. Odpowiadam również na pytania, pomogę Ci znaleźć Twój plan, Twoją kolejność i Twój zespół. Pozdrawiam i zapraszam do kontaktu.